Jak ktoś wiedział, jak odejść od ciebie, to gwarantuję ci, że ktoś zna drogę powrotną. Więc to, że nie wraca, to, że nie pisze, to, że nie daje znaku żadnego, to nie jest przypadek. To jest decyzja, którą podejmuje ktoś każdego dnia. Tak zdecydował. Moje życie będzie lepsze bez ciebie. Musisz zastanowić się, na kogo czekasz. Na jaką osobę. Na jakiego partnera. Na jakiego przyjaciela. Hmm? Tak o tym pomyśl. Czekasz na co? Na wspomnienia? Na wspólne plany niedoszłe? Na rzeczywistość, której nie ma? Na wyobrażenia, które były nieprawdziwe? Na to czekasz? Możesz sobie coś innego zacząć wyobrażać. Zacząć sobie wyobrażać właśnie, jak zwyciężasz, jak walczysz, bo to droga może dać ci tą pewność. Ta droga, którą właśnie idziesz, której nie rozumiesz, może dać ci odpowiedzi, kim jesteś. Dlatego idź. Nie czekaj, bo ta wiadomość może nigdy nie nadejść. Nie wszyscy wracają, ale ty zawsze możesz wrócić. Razem damy radę. Bum.